Dzień dobry, babka Bronka z tej strony. Muszę zadzwonić, poczekaj to do sąsiada. Halo? Zdzichu! Ty, ty miałeś mi ten cukier oddać! Łachudro jedna, wąsata! Szklankę, co nie pamiętasz? Co powiedziałeś? Że co nie ma? Jaki kryzys? Co ty mówisz, że co, kryzysu nie ma? Łajzo jedna? A. Teraz mi kilogram oddaj! Jo! Co powiedziałeś? Ja ci łachudra dam zara. Szósta rano je. Zaraz ci zagram tutaj. Na fortepianie, co ty sobie myślisz? Ty mi oddawaj ten cukier, ty! No. Ja ci dam. Pobudka, zaraz będą mieli. Na. Ja mu dam. Cukru mi nie chce oddać, łachudra jedna. Sąsiad od siedmiu boleści wąsaty. Jezus Maria, ja mu zaraz zagram, ja mu zaraz znajdę melodię tu. O, ty, łachudra, ty. O. Szósta rano! O, ty, łachudro! Pobudka! Pobudka! No. Zaraz ten cukier przyniesie w zębach! No! I co? Co teraz, mądry jesteś? Ty mi Ten cukier oddawaj, Zdzichu. Ja tu czekam, tu czekam w domu. Szósta rano je, mnie nie interesuje, bo ja ciasta będę piekła. No, no, jak się pożycza, to się oddaje i nigdy pitol, że nie ma kryzysu, ty. Zakuty ubiety. Jezus Maria. Ale żem się zdenerwowała na ciebie trochę, jo. Ty mnie nie żartuj, ty, bo mi, ty mnie, bo mi zaraz serce wyskoczy. Jezus Maria, teraz się zbiegną, tu szósta rano, zero pięć. Zaraz przyjdą i będą teraz tutaj na mnie, będą pukać drzwi. Dobrze, że mam podwójne, jo, Zdzichu. Jezus Maryja. No, to co, przyjdzie jeszcze ten cukier? Oddasz ją? No, to ja czekam, no pa. Kocham cię, sąsiad, tylko oddawaj, jak pożyczasz. No. W końcu. Moi drodzy, sąsiad powiedział, że odda ten cukier i już, już tego zdenerwował się trochę tą muzyką o szóstej rano i zaraz tu będzie. Udanej soboty, kocham was, pa! Jaja muszą być, jo! Jaja muszą być, cześć, pa!